Hej, dzisiaj idziemy z moim pieskiem. Pomyślałam, że zrobię dla was shortsa i pokażę wam, co robię teraz. Nie wiem, ile jest w stopni, ale u nas jest 27, jestem w krótkich spodenkach. I my sobie tak idziemy. Idziemy. Jak dobijemy 50 lajków, pokażę wam moją twarz. Znaczy, pokażę wam większość, co robię, ale to dopiero na 50 like. No. No, a Tikuś tutaj się trochę zamyślił. Idziemy dalej. O, moje nogi. Idziemy. Ogólnie mogę wam odpowiedzieć na jedno pytanie, które ja wymyślę. Na przykład takie pytanie. Ile ja mam lat? Słuchajcie, ja to mam 12, ale dopiero zaczęłam niedawno, więc no 11,5 można powiedzieć. Coś tam dziwnego jest. Ktoś tam chyba klaskał. Mój piesek się boi. Jeszcze mogę wam powiedzieć, ile ma lat. Tikuś ma 15 lat. Czyli że ma 107 lat. Inaczej. Jesteśmy w bloku. Tikuś się biegnie. Patrzmy. Idziemy. Kogo na nas poczeka? Nie, ale co innego się stanie. Widzicie? Idziemy. I ogólnie jak byłam na tym innym filmiku, że ubieram sobie oczy, będę ubierać zaraz. Ale muszę obiad zjeść. I pójdziemy. Przed blokiem. I Tikuś i ja was żegnamy. No pa, pa.